Izabela Leszczyna, dzień dobry. Zapraszam do mnie. Tutaj już tylko muszę drobne porządki zrobić, bo gazety... Mm, właśnie sobie o papudze po, po, pogadaliśmy przed chwilą z moim poprzednim.
O papudze?
Tak, bo y, okazuje się, że Ryszard Czarnecki w gabinecie, w którym, y, z którego się łączył, miał papugę, która nam trochę przeszkadzała w rozmowie, było ją po prostu słychać.
Też? Mhm. A, i mamy pasy.
Pasy mamy? Mamy. Możemy jechać.
Widziałam dużo książek, ale papugi nie.
Bo na koniec ją pokazaliśmy, bo ona tak była głośna, ale mało widoczna na początku. Um, o Polskim Ładzie chciałam, bo to temat, który dzisiaj praktycznie otwierając każdy portal albo każdą gazetę, wszędzie widzimy Polski Ład, Polski Ład, Polski Ład. Proszę powiedzieć, bo pojawiły się takie głosy ekonomistów, że najlepiej byłoby to na, na moment wycofać, zrobić porządek, a potem wrócić do tematu, bo jest, ta ustawa jest, no, jest bublem, można tak powiedzieć?
No chyba trzeba tak powiedzieć.
Mhm.
To nie tylko ekonomiści. Ja przypomnę, że właściwie przez cały czas trwania tego procesu legislacji w Sejmie, zarówno ja, jak moje koleżanki, koledzy z Koalicji Obywatelskiej, ale nie tylko, właściwie to cała opozycja.
Mhm.
My postulowaliśmy, prosiliśmy, że nie, nie, nie można tej ustawy procedować. Znaczy były dwa, dwa, dwa powody takie główne. Po pierwsze, Rządowe Centrum Legislacyjne, czyli absolutnie agencja rządowa, po raz pierwszy w, no, w mojej historii w parlamencie nie przysłała opinii, mówiąc, że mieli za mało czasu, żeby poznać ustawę.
Tak. Żeby ją... Mhm.
To, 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 to było jakieś zupełne kuriozum. A Biuro Legislacyjne w mojej Komisji Finansów Publicznych, bo, bo, bo my procedowaliśmy tę ustawę, no też pierwszy raz się z tym zetknęłam, bo to są tacy prawnicy, tacy legislatorzy przyzwyczajeni do dynamiki Sejmu, do, do pewnej zmienności, a już od tych sześciu lat, kiedy rządzi PiS, to kompletnie jakby w tym w, w niemal wytrenowani. I oni potrafią siedzieć całą noc, jedną, drugą, trzecią i, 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 i przygotować ustawę, tak, do procedowania.
Mhm. Zareagować na... Tak.
Natomiast po raz pierwszy się spotkałam z tym, że legislator powiedział, że nie są w stanie tego zrobić. Znaczy nie są w stanie wziąć odpowiedzialności za jakość przepisów. I mimo tego mm, premier Morawiecki przez cały czas powtarzał e, z, i, i wiceminister Patkowski, Sarnowski,
Że osiemnaście milionów Polaków skorzysta z Polskiego Ładu.
tak, a siedemnaście miliardów złotych zostanie w naszej kieszeni. Oczywiście nie dodawali dwóch rzeczy, to znaczy po pierwsze, już pomijając ten chaos, bałagan, to, to, to taką kompletną niechlujność te, tych przepisów i to, że one wprowadzają ogromne zamieszanie W otoczeniu biznesowym i, i że o księgowych nie, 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 nie wspomnę.
Mhm. Nie no, co robią teraz księgowi, są takie, to takie dowcipy.
Tak, memy są, tak.
Łapią się za głowę, tak.
Do, dokładnie tak. Więc y, zostawiając nawet ten cały chaos na boku, to, to takie niezadowolenie i rozczarowanie właściwie z, no, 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 z, w opinii publicznej w, w Polek i Polaków bierze się moim, w mojej ocenie głównie z tego, że PiS nas po prostu oszukał. Oszukał wszystkich, bo przez od maja y, dostawaliśmy ulotki, Morawiecki występował na różnych konferencjach prasowych i wiecach i mówił, że jest to historyczna obniżka podatków.
Mhm.
Ale <laughs> nie
Tymczasem jeszcze nie słyszałam, żeby cokolwiek było tańsze.
<clears throat> no, nie, do, do tego to pewnie mhm. zaraz dojdziemy, ale nie, nie powiedział jednej ważnej rzeczy, że oprócz tego, że rzeczywiście wprowadzają kwotę wolną wysoką, trzydzieści tysięcy, co przekłada się na to, że podatek należny każdy z nas może obniżyć sobie miesięcznie o czterysta dwadzieścia pięć złotych, to jest fajna rzecz, ale nie powiedział, że musimy zapłacić wyższy o prawie osiem procent podatek dochodowy, bo likwiduje nam ulgę zdrowotną.
Mhm.
No więc jeśli to w uproszczeniu dużym można by powiedzieć tak, jeśli osiem procent, tak, i w dodatku jeśli osiem procent naszych, naszego wynagrodzenia brutto jest, to jest więcej niż czterysta dwadzieścia pięć złotych, no to tracimy.
Tu dał, tam zabrał. Mhm.
I po, potem oczywiście no, zorientowali się, że to jest jakiś dramat, bo osoby, które zarabiają <clears throat> naprawdę no, niewielkie pieniądze, bo na, na, na rękę około czterech tysięcy złotych, niewielkie w takim znaczeniu, że no nie można ich nazwać bogaczami i krezusami.
Mhm, mhm.
E, więc to, te osoby, okazało się, że one też tracą na tym całym ładzie. E, no to wymyślili ulgę dla klasy średniej. Ludziom się dzisiaj już myli. Ja, ja naprawdę wczoraj e, i przedwczoraj zaczepiły mnie, e, różne osoby zaczepiały mnie na ulicy, pytając, e, co mają zrobić, co to jest P I T dwa, czy one mają składać, czy, czy ta ulga dla klasy średniej im się należy, bo one niewiele zarabiają.
Tak, nikt nic nie wie. Ale w ogóle dzielenie ludzi na klasy, bo najpierw podzielono na nas na tych, co są z lewej, na sorty, a teraz podzielono na nas na, na, nas na klasy i nikt w sumie nie wie, z jakiej jest klasy.
Na sorty, tak.
Czy on jest z tej klasy średniej, czy on z tej lepszej, czy to może już jest krezusem. No, do tego doszło trochę.
No niestety tak. No warto być w klasie ludzi przyzwoitych, myślę, i niestety nasz rząd z tej klasy sam się wypisał, bo yy, naprawdę No, wszyscy mówili, ekonomiści, eksperci, opozycja, ale nawet no, jak się rozmawiało z posłem, znaczy, no przecież Gowin, no, ta, ta, to, ten rozjazd właściwie wtedy się tak, no nawet nie zaczął, bo zaczął się wcześniej, ale się nasilił, no i w końcu skończyło się tym, czym się skończyło, więc to naprawdę jest zły pomysł.
No tak. Nie wytrzymał. Tak.
Znaczy, pani redaktor, ja, ja, ja zawsze mówię tak, gdyby dało się tak zrobić, że zabierzemy pieniądze dziesięciu procentom najbogatszych ludzi i dzięki temu dziewięćdziesiąt procent tych pozostałych, czyli ubogich i, i średnich, stanie się bogatymi i, i, i ten dobrobyt tak łatwo się da podzielić, to naprawdę na świat, świat byłby szczęśliwy.
Mhm.
Znaczy, to, to nie jest takie proste, to tak nie działa.
No tak, ale to nie, tak nie działa. Ale patrząc na te wszystkie mechanizmy, bo Polski Ład został wprowadzony szybko, ten rok zaczął się tak szybko, sytuacja jest jeszcze pandemiczna, w związku z tym wszyscy wiemy, jak wyglądają relacje z urzędami, umawianie się, jak łatwo się dodzwonić na niektóre infolinie, że to po prostu nie działa tak, jak normalnie działałoby.
Mhm.
Wielokrotnie rozmawiałam z biurami rachunkowymi, księgowymi, fachowcami, którzy są w tym i widzę, że oni są sami zagubieni i sami nie wiedzą. Mówią, że teraz to, na, to jest na razie pół biedy, bo na razie pierwsza, druga, trzecia grupa zawodowa, czyli ci, co są w budżetówce.
Tak.
Dzisiaj o niepełnosprawnych i o jednym procencie słyszymy, że Polski Ład też im zabrał, tym beneficjentom jednego, pro, tak, rodzice.
No i rodzice samodzielni.
Codziennie są jakieś kolejne grupy, które mówią o tym, że ktoś im coś zabrał, ale tak naprawdę na koniec roku okaże się, jak trzeba będzie korygować te rozliczenia roczne, jak trzeba będzie podsumować dwa tysiące dwudziesty drugi, że jeszcze mamy coś oddać.
Mhm. Tak. No więc dokładnie, więc P I T dwa musimy złożyć, żeby załapać się na tę kwotę wolną, ale musimy podjąć decyzję, co, czy składamy oświadczenie do swojego pracodawcy, czyli płatnika, że rezygnujemy z ulgi dla klasy średniej, no bo jak się okaże, że nie mieści się pani w rocznych zarobkach od sześćdziesięciu ośmiu tysięcy do stu trzydziestu trzech tysięcy w zaokrągleniu mówiąc, no to ta ulga się pani nie należy.
Mhm.
E, Więc musi pan, a, a ona z początkowych miesięcy może wynikać, że właśnie będzie pani się, mówiąc brzydko, łapała na tę ulgę. Znaczy, takiego zamieszania naprawdę nie było. Znaczy, my myśleliśmy, że jak niektórzy nazywali ten cały ład podatkowy Frankensteinem, no to, że to przesadzają, no da, przesadzają.
Mhm. Tak.
Ale nie, to jest naprawdę jakiś koszmar z ulicy Wiązów. To po prostu I dlatego jak ktoś mnie pyta, co, co z tym zrobicie, jak wygracie? Znaczy, no na pewno nie będziemy robili łatek do łatek i nie będziemy naprawiali, a absolutnie się tego nie da.
To jest plaster na plaster póki co.
Znaczy, to jest kompletny chaos wprowadzony do systemu podatkowego, który, przypomnijmy, powinien być sprawiedliwy, prosty i stabilny. A te, te, ten cały nieład zaprzecza tym wszystkim trzem podstawowym cechom y, dobrego systemu podatkowego. I ostatnie zdanie może na ten temat, że jeśli system podatkowy jest taki, jak zafundował nam PiS, czyli niesprawiedliwy, bo nie jest sprawiedliwe obciążyć pracodawców i przede wszystkim producentów towarów i usług wyższymi podatkami w czasie pandemii, tuż po recesji i jeszcze w czasie inflacji ogromnej, to, to na pewno nie jest sprawiedliwe ani dla tych przedsiębiorców, ani dla konsumentów, bo przecież my za, zapłacimy za wszystko jeszcze więcej, tak?
Tak, ogromnej. Mhm. PiS, PiS dba o swojego wyborcę.
No właśnie, że nie dba.
Cofniecie to wszystko, zatrzymacie, co zrobicie, jak wygra- wygrać?
Znaczy nie dba, pani redaktor. Gdyby ten Polski Ład był korzystny dla osób najuboższych, dla emerytów, dla tych, co za, mają y, minimalne wynagrodzenie, to ja pewnie bym go nie krytykowała tak, ale on właśnie dla tych osób jest najbardziej niekorzystny. No, z tego powodu, o którym zaczęłyśmy rozmawiać, że jak podniesiemy podatki dla tych wszystkich, którzy produkują nam towary i usługi, no to te towary i usługi zdrożeją, a one już dzisiaj mamy inflację na poziomie dziewięć procent, a być może w styczniu będzie wyższa, najprawdopodobniej będzie wyższa. No to jak nałoży się na to ta cena większa jeszcze ze względu na wyższe podatki, no to kto najbardziej zapłaci? Przecież osoby, które zarabiają e, minimalne wynagrodzenie, czyli to jest w tym roku trzy tysiące dziesięć złotych brutto, to one całe swoje dochody wydają na tak zwane życie. No idą do sklepu i tam zostawiają, płacą rachunki, nic im nie zostaje.
No tak, ale inflacja, inflacja będzie rosła, bo przypuszczam, że prezes Narodowego Banku Polskiego jeszcze podniesie stopy procentowe. Jak je podniesie, to pójdzie inflacja do góry i tak dalej. To będzie...
Nie, jak podniesie, to inflacja będzie, powinna spadać. Tylko problem z tym prezesem jest taki, że on jedno gada, a drugie robi, tak?
A drugie robi. Mhm.
Twierdził przez długi czas, że będzie deflacja, że w ogóle nam nie grozi żadna inflacja, tak?
Nie grozi, pamiętam, tak.
Mało tego, powiedział, że do końca jego kadencji nie podniesie na pewno stóp procentowych.
A stało się to już trzy, trzykrotnie, tak?
Ludzie poszli, zaczęli brać kredyty e, i teraz nagle płacą wyższe raty, tak?
Tak, tak. I teraz mają kilkaset złotych więcej, tak.
A, no, a przecież mieli prawo zaufać prezesowi Banku Centralnego.
Tak, tak.
Więc Glapiński się w taki koszmarny sposób komunikuje z rynkiem, że, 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 że spowodował chaos i oczywiście za późno zaczęli podnosić stopy procentowe, bo gdyby zrobili to wcześniej, to można było podnieść troszkę mniej,
Mhm.
Powoli.
E, tak, i ten, te, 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 ten ból byłby oczywiście dla ludzi mniej odczuwalny.
Różnica nie byłaby odczuwalna. Tak. Mniejsze. Mhm.
Natomiast oni robią to chaotycznie, robią to za późno, więc teraz niestety pewnie będą musieli no, te stopy jeszcze podnosić. To będzie bolało kredytobiorców, to będzie bolało tych wszystkich, którzy chcieliby inwestować i zaciągać kredyty w bankach. A inflacja, jak już się raz wymknęła spod kontroli banku centralnego, to jest naprawdę bardzo trudna do opanowania, bo to już jest później psychologia, tak? Są te tak zwane oczekiwania inflacyjne. Pani martwi się, że wszystko będzie droższe, więc jak pani y, sobie myśli, kurcza, ale to jest oczywiste.
Mhm. No bo każdy Polak martwi się o swoją kieszeń. Normalne.
No więc ja, ja, może, by, może byśmy czegoś nie kupowali, ale myślimy sobie, kurcza, miałam coś kupić na wiosnę, ale będzie drożej, no to kupię teraz. No to się nakręca taka spirala, więc jednak biegniemy do sklepu, kupujemy, bo się boimy, że za chwilę będzie drożej.
Tak, ale z drugiej strony wszystkim nam się wydaje, że jutro pieniądz może nie mieć żadnej wartości.
No właśnie, no właśnie tak. Co więcej, jak już wydamy te pieniądze, to biegniemy do swojego pracodawcy i mówimy, no ale panie, no przecież dziesięć procent jest wszystko droższe, no to bardzo proszę podwyżkę.
Chcę podwyżkę.
I to się nazywa spirala płacowo-cenowa i my niestety w niej już jesteśmy.
Yy, jeszcze muszę poruszyć temat Orlenu. Wielka, wielka transakcja yy, prezesa Obajtka.
Ech.
Proszę powiedzieć, czy według pani to jest dobra transakcja? Czy to, że partnerami tej transakcji są y, kraje, powiedziałabym, mało demokratyczne, to też jest y, okej?
To znaczy,
Czy to pokazuje nasze, naszą pozycję biznesową?
hmm, no powiedziałabym niedemokratyczne. No ani Arabia Saudyjska, ani, a, ani Węgry.
No, no nie chciałam być brutalna.
Ja nie chciałabym być kobietą, to znaczy w tamtym państwie. E, i, i ani też Węgry, no to nie jest wzór, mówiąc eufemistycznie.
Ale może, może kraje europejskie, po, podobne koncerny nie, nie, nie widzą sensu rozmowy z, z nami, bo...
Hmm. Znaczy, bo, bo to, to, i, i to w kontekście inflacji, bo i, jakie są przyczyny?
Mhm.
PiS kłamie oczywiście, że to wszystko jest wina Komisji Europejskiej, Putina, Gazpromu i tak dalej. Nie, bo inflacja u nas była dużo wcześniej. Zanim się zaczął kryzys, który jest jesienny z, z ubiegłego roku, to my inflację mieliśmy za wysoką już wiosną ubiegłego roku, dwa razy wyższą niż być powinna. Dlaczego? Ano dlatego, że my nie mamy inwestycji. My mamy zapaść w inwestycjach od kilku lat. Dlaczego? Bo mamy niepraworządne państwo, bo inwestorzy boją się niestabilnego prawa, nie wiedzą, jakie tu będą ceny za miesiąc, nie wiedzą, jakie będzie prawo za miesiąc, ba, nie wiedzą, jak się zachowa sąd, czy Ziobro nie wylosuje im jakiegoś swojego kolegi sędziego.
Inwestorzy boją się inwestować. Mhm. No ale a wprowadzając jeszcze kolejną tarczę y, antyinflacyjną, y, obniżającą podatek V A T y, na długie miesiące, nie będzie tak, że budżet państwa w pewnym momencie tak dostanie, że się okaże, że no mamy państwo w ruinie?
No PiS jest sprytny. Znaczy państwo w ruinie to niestety mamy, ale na pewno tak się nie stanie z budżetem. Dlaczego? Dlatego, że jak PiS przyniósł budżet do Sejmu, to w tym budżecie zapisał inflację na ten rok na poziomie, uwaga, trzy przecinek trzy procent.
Mhm. U.
A ona jest trzy razy większa, tak?
Dawno, dawno nieprawda. Mhm.
I, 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 i za chwilę będzie trzy razy większa. Więc co to znaczy? To znaczy, że z podatku V A T będą grube miliardy, kilkadziesiąt miliardów więcej niż zaplanował rząd w dochodach. Więc jak te kilkadziesiąt miliardów więcej wyjmie z naszej kieszeni z powodu wysokich cen, z powodu drożyzny, no to może sobie teraz pozwolić na te różne tarcze i wychodzi premier Morawiecki i mówi, że jest bohaterem, Batman, po prostu wszystko dla ludzi, tylko nie mówi znowu, że najpierw tym ludziom te pieniądze z kieszeni powyjmuje, a potem im je pooddaje w glorii yy, i z jakąś taką aureolką niemalże świętego.
Mhm. Mhm.
Więc o, o, o budżet bym się nie martwiła, on pewnie będzie musiał być nowelizowany. Sytuacja jest dynamiczna, bardzo niepewna, mamy bardzo chaotycznie działający rząd, chaotycznego prezesa i Radę Polityki Pieniężnej, więc to, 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 co się wydarzy, to tak naprawdę nie wiemy. Ale wracając na chwilę do tego Orlenu, no to my nie mamy dobrych inwestorów prywatnych, którzy chcieliby tu zainwestować, bo się boją. I nie mamy też no, dobrych relacji z państwami demokratycznymi zachodnimi. No to musimy trzymać z Węgrami i z Saudyjczykami. Ale jak ja to oceniam? Znaczy, ja na pewno nie jestem ekspertem rynku energetycznego, ale czytam to, no, co mówią eksperci, to, co, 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 co yy, mówią ludzie, którzy się naprawdę na tym znają.
Mhm. Mhm.
No więc jest tak, że my wysprzedajemy jakieś osiemdziesiąt procent stacji benzynowych Lotosu, pozbywamy się władztwa nad rafinerią,
Tak.
no, no czyli wyprzedajemy te srebra rodowe, by PiS był przeciwko prywatyzacji, a teraz wpuszcza obcy kapitał, no właśnie z niedemokratycznych państw, no to ja, ja nie widzę w tym sensu. Znaczy to miała być synergia dwóch.
Ale to jest, to jest trochę zdrada ich ideałów, bo przecież PiS od początku zapowiadał, że tu polskie firmy z polskim kapitałem muszą zostać w Polsce. To, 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 to jest dokładne zaprzeczenie tego, co...
Dokładnie, więc znaczy, ale, pani redaktor, oni zawsze mówią co innego, a robią co innego.
A robią co innego.
Natomiast tu nie ma żadnej synergii. Tu miała być synergia Orlenu z Lotosem, a my Lotos właściwie sprzedajemy. Znaczy super firmę i, i doprowadzamy do, znaczy mieliśmy doprowadzić, PiS chyba chciał, do większego monopolu, ale okazuje się, że właściwie ten monopol przejmą.
A gdzie tu jest zysk według PiSu?
No, z zyskiem, ja, ja myślę, ale nie ma finansowego zysku.
Oprócz finansowego? Nie ma. No to, to gdzie tu jest zysk?
Oni, no, eksperci mówią, że, że, że sprzedaliśmy to za tanio.
Że to będzie porażka. Okej.
Znaczy, ja myślę, że jedyny zysk to jest prezes Obajtek, który staje się pomału jak oligarcha putinowski, takim wielkim y, jakimś potentatem, a że oni przy okazji publicznych interesów potrafią robić prywatne, no to już nieraz się przekonaliśmy.
Mhm.
No ale to jest smutne oczywiście.
To jest smutne oczywiście. Dojechałyśmy do, do bazy, tak się zastanawiam jeszcze na koniec, gdzie my będziemy za kwartał, bo niektórzy się kwartalnie rozliczają.
No właśnie, to też jest dobre pytanie, bo, bo, bo teraz rozliczali się duzi płatnicy, bo to była budżetówka, tak, czy mundurowe służby.
Bo to będzie taki pierwszy chyba... Tak, tak, tak.
Natomiast będą się rozliczać mali przedsiębiorcy, tacy nawet, którzy nie mają swojej księgowej i robią to sami.
Przedsiębiorcy. Mhm. Tak, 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 tak.
I myślę, że ta już nie, nie tylko niezadowolenie, ale wściekłość z tego całego y, nieładu pisowskiego będzie coraz większa i to, co miało ponieść PiS do wyborów, myślę, że ten PiS tak naprawdę pogrąży, jak dołożymy do tego to, o czym mówimy, czyli drożyznę.
Tak. Drożyzna.
I to jest dobra wiadomość, pani redaktor.
No, no tak.
To znaczy, ona jest dobra dlatego, że kolejny mądry, racjonalny rząd y, poradzi sobie dużo lepiej.
Mhm.
Ja nie mówię, że jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, bo nikt tego nie zrobi, ale dużo lepiej z tą drożyzną, z tym chaosem, bo, bo po prostu naprawdę trzeba to zrobić.
Tak.
No Polacy zasługują na to, żeby mieć fundusze z Unii Europejskiej, żeby mieć tanią energię i transformację energetyczną.
No tak. Tych funduszy to się chyba nie doczekamy, mam wrażenie. To też temat na...
Obawiam się, że może trzeba zmienić rzeczywiście rząd, żeby się ich doczekać.
żeby się doczekać.
I one są na wyciągnięcie ręki. Tam setki, miliardy złotych czekają na nas po prostu.
No tak, ale patrząc na te fundusze, niestety wiele nie możemy za nie zbudować.
No na razie przez taką szybkę, tak jak takie dziecko, co chce lizaka.
Tak, przez szybę. Dziękuję bardzo serdecznie. Marcin Zawada, dziękuję.
Dziękuję pięknie.